Zabawy ze sztuką to przestrzeń do samodzielnego doświadczania znajdująca się w Centrum Edukacji Muzealnej przy ulicy Mennica 6 na Wyspie Młyńskiej. Jej autor, dr Mateusz Soliński, kustosz dyplomowany z działu edukacji i promocji, przybliży nam podstawowe pojęcia związane ze sztuką.
Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu na naszej przestrzeni edukacyjnej Zabawy ze sztuką. Dzisiaj postaram się powiedzieć kilka słów na temat zagadnienia barwy. Czym jest barwa? Mówiąc językiem nauki, barwa to wrażenie psychiczne wywołane w naszym mózgu za sprawą promieni świetlnych, które docierają do naszych oczu. Ale jak to się dzieje, że widzimy takie bądź inne kolory? Wynika to z długości fal świetlnych, które trafiają do naszych oczu, co z kolei związane jest z tym, jak te przedmioty absorbują te promienie i jaka ich długość dociera do naszego mózgu, do naszych oczu. Druga sprawa to jest otoczenie danego przedmiotu, czyli inne kolory, które znajdują się w jego bliskości. I trzecia sprawa, bardzo istotna, jest to nasze samopoczucie, nasze nastawienie, nasz nastrój, czy nawet wiedza. To wszystko ma wpływ na to, jak będziemy postrzegać kolory. Konkludując, kolory nie są czymś przypisanym do przedmiotów, ale wynikają z tych wszystkich czynników. Czyli można powiedzieć, że troszeczkę tak uogólniając, że świat jest czarno-biały, a wszystko zależy od światła i od nas samych, to w jakich kolorach go zobaczymy. Ile istnieje barw? Mówimy o barwach podstawowych, ale zestawy barw podstawowych mogą być różne. Inne będą dla malarstwa, inne będą w naukach ścisłych. Zestaw barw podstawowych jest to taki zestaw, z którego możemy tworzyć barwy pochodne. W malarstwie, w sztuce, to co nas dzisiaj najbardziej interesuje, mówimy o trzech podstawowych barwach. O niebieskim, czerwonym i żółtym. I z tych barw, jak na kole barw, które Państwo widzą, możemy tworzyć barwy pochodne, z nich powstają kolejne, trzeciorzędowe, czwartorzędowe i tak dalej, i tak dalej. Praktycznie w nieskończoność możemy tworzyć te barwy. Jaki wpływ z kolei barwy mają na postrzeganie przez nas wielkości przedmiotów? Na zaprezentowanej na naszej przestrzeni zestawie ostrosłupów widzimy, że ten sam przedmiot, w zależności od tego, w jakim jest kolorze, może nam się jawić, jakby był troszeczkę w innym kształcie. Szerszy, wyższy, węższy i tak dalej, i tak dalej. Choć w rzeczywistości przedmiot jest tej samej wielkości, ale sama barwa wpływa na naszą percepcję tychże przedmiotów. Jaki wpływ mają barwy na nasze emocje? Niebagatelny. Dlatego też, co jest powszechnie zauważalne, w różnych instytucjach, w różnych miejscach użyteczności publicznej stosowane są różne kolory. Nikt nie będzie malował ścian szpitala na kolor czarny bądź czerwony, bo nie służyłoby to poprawie zdrowia pacjenta. Inaczej z kolei w nocnym klubie czy w dyskotece. Tam są używane już dużo bardziej agresywne kolory. Też inne jest przeznaczenie, inna jest funkcja tego miejsca. Barwy mogą posiadać również różną dynamikę. Doskonale opisał to w swojej książce o duchowości w sztuce Wasyl Kandyński. Kolor niebieski posiada dynamikę dośrodkową, czyli można powiedzieć skupia nasz wzrok do wnętrza przedstawienia, do wnętrza przestrzeni, na którą patrzymy. Inaczej dzieje się w przypadku koloru żółtego. On z kolei posiada dynamikę odśrodkową, czyli w pewien sposób przenosi nasz wzrok na obrzeża obrazu. Kolor czerwony, z kolei zdaniem Kandyńskiego, jest kolorem, który w pewien sposób równoważy te dwie dynamiki i powoduje, że nie wychodzimy poza obręb plamy barwnej, na którą patrzymy. Barwy często wykorzystywane również były jako nośnik określonych treści, czyli niosły z sobą konkretną symbolikę. Ten symboliczny wymiar barwy był szczególnie silnie obecny w sztuce średniowiecza. Wiązało się to między innymi z faktem, iż społeczeństwo wieków średnich było w przeważającej części niepiśmienne. Treści, których nie można było przekazać za pomocą słowa pisanego, przekazywano za pomocą, można rzec, słowa malowanego, czyli barwy. Dlatego też w naszej przestrzeni edukacyjnej została umieszczona specjalna prezentacja poświęcona symbolice barwy w średniowieczu, gdzie omówione zostały wybrane kolory. Odnajdziemy tu opisy poszczególnych barw. Przykładowo, kolor błękitny łączono z duchowością i kontemplacją. Jak widać na załączonym obrazie, pojawia się chociażby w aureolach, stając się znakiem świętości ludzi i nadprzyrodzonej natury aniołów. Błękit symbolizujący to, co ponadziemskie, w naturalny sposób stał się również kolorem szat Matki Zbawiciela, jako Królowej Niebios, pośredniczki między niebem i ziemią.
Z kolei w barwę czerwoną wpisana była pewna dwoistość. Łączono z nią zarówno pojęcie eros, miłości zmysłowej, oraz caritas, miłości duchowej. Jak mogą Państwo zauważyć na prezentowanym obrazie, Maria Magdalena lamentująca pod krzyżem ubrana jest w czerwoną szatę, która w ten sposób zyskuje tutaj podwójną symbolikę grzechu zmysłowości oraz uświęcającej miłości Jezusa Chrystusa. O symbolice barw w średniowieczu można by długo opowiadać. Jednak jeśli chcieliby Państwo więcej dowiedzieć się na ten temat, zapraszamy na naszą stronę internetową www.muzeum.bydgoszcz.pl, gdzie można zobaczyć całą prezentację, którą tylko wyrywkowo została dzisiaj pokazana.